Startowa. Pomimo iż włączono bursztynowe światło, ale już stoją nieruchomo, już coraz głośniejsze ich motocykle i już za chwilę taśma pójdzie w górę. Wystartowali kto najlepiej, dobrze Cegielski, dobrze Huszcza. Pan Andrzej wypchnął Cegielskiego, dwóch zawodników na torze, a z przodu, mówiłem, skuteczny Marek Huczko. Ciasno było w pierwszym łuku, Huszcza z Cegielskim, poszli tam na łokcie, poszli na barki, zawodnicy wciąż jadą, Huczko był na prowadzeniu, ale arbiter nie miał wątpliwości, przerwał ten wyścig. Leżą na torze i Cegielski, i Kłopot. No ma Grzegorz sporo pecha, powraca po kontuzji, siada na motocykl. No i już zapoznaje się w pierwszym swoim starcie z nawierzchnią toru. No miejmy nadzieję, że przesympatyczny Grzegorz już za chwilę podniesie się, już stoi. W tej chwili widzę to zza kibiców, gdzieś tam zerkając. Grzegorz jest cały i zdrów, są przy nim lekarze tych zawodów. No i za chwilę zarówno